Witam wszystkich serdecznie, zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania i mieszkam w Western Australii od 28 lat. Tematem dzisiejszej pogawędki będzie, czego nie lubię w Australii. Takie pytanie dostałam i spróbuję na nie odpowiedzieć najlepiej jak mogę. Myślałam bardzo długo, ja już właściwie od paru dni myślałam na ten temat, żeby taki temat poruszyć i bardzo długo myślałam, pytałam się niektórych członków swojej rodziny, czego nie lubią w Australii. No i dzisiaj nagrywam. Zacznę od tego, nie wiem ile z Was w życiu jadło oysters, to są ostrygi. Mi zabrało 5 lat tutaj w Australii, żeby zdecydować się i spróbować taką ostrygę. Ona wygląda okropnie, trochę jak taki smark, leży w muszli i bardzo nieapetycznie wygląda. Nie mogłam się przemóc najpierw, w ustach to bardzo dziwnie się czuło, ale przemogłam się i spróbowałam raz, nie smakowała mi w ogóle, słona, taka trochę bez smaku była. Potem spróbowałam drugi raz, coraz bardziej mi smakowało, coraz bardziej trzeci, a dzisiaj uwielbiam i tak bardzo uwielbiam, że nawet jak mówię, to mi ślina leci. Nie wiem, co w tej ostrydze jest takiego pysznego. Czytałam, że ona jest niesamowicie bogata w różne minerały i witaminy i bardzo możliwe, że nasze ciało uwielbia to, bo jest to taka trochę jak multiwitamina. A wygląda okropnie i pierwsze wrażenie jest okropne i trzeba czasu, żeby nauczyć się i polubić. I chyba też taka Australia jest, jakbym miała porównać. Jest to bardzo surowy kontynent, bardzo ogromny kontynent, bardzo różny od Europy. I jak ja tutaj przyjechałam, zabrało mi około 5 lat, żeby do tego kraju się przyzwyczaić. Dzisiaj po 28 lat musiałam bardzo, bardzo długo myśleć, czego ja w tym kraju nie lubię i w zasadzie nie... Ja się tak chyba do wszystkiego przyzwyczaiłam, że nie ma wielu rzeczy, na które mogę powiedzieć, że nie lubię. Problemy, które ma każde społeczeństwo i każdy kraj, tak samo i tutaj istnieją, tak jak przestępstwa. Czasami drażnią człowieka różne drobne rzeczy, ale to jest absolutnie wszędzie. Dla mnie Australia jest kochanym krajem, dobrym krajem i dobrze się tutaj żyje, także ciężko znaleźć takie rzeczy, które bym mogła konkretnie powiedzieć. Najbardziej tęsknota jest za europejskim stylem życia, za elegancją, za starym budownictwem, za wąskimi uliczkami. Tutaj to jest ciężko znaleźć. Są miejsca, gdzie faktycznie Anglicy pobudowali 100 czy 200 lat temu też takie małe kawałki swojej Anglii ze starymi budownictwami. Niektóre domy są przepiękne i budynki są przepiękne, stare, ale tego jest mało. Ogólnie jest wielka przestrzeń, jest pusto, Nie widać specjalnie w dzielnicach ludzi na ulicach, w mieście, w centrum i w jakiś shopping center, tak, tam jest pełno ludzi, ale na ulicach nie widać ludzi, ponieważ każdy żyje na te 1000 metrów, to jest tak pustawo. To mi na początku bardzo przeszkadzało. Dzisiaj, tak jak z ostrygami, uwielbiam to, uwielbiam tą ciszę, ten spokój i nie zamieniłabym w tej chwili na gwar i hałas dużego miasta i tętniącego ruchu, ale jak ktoś lubi tętniące życie, to Australia na pewno nie jest dla niego. Bardzo na początku mnie raziło, jak się do sklepu czasami szło, to ludzie w piżamach przychodzą, szczególnie wieczorem, czy w szlafrokach można zobaczyć. Nieczęsto to się zdarza i nie zdarza się to zwykle w dużych takich centrach handlowych, ale w tych takich lokalnych sklepikach to często można zobaczyć wieczorem dzieci w piżamach latające, czy w szlafrokach. Ludzie bardzo swobodnie się ubierają. Jest to zupełnie, zupełnie inny świat. To nie jest w ogóle podobne do Europy. Tutaj się stworzył taki bardzo specyficzny styl życia, tylko chyba i wyłącznie charakterystyczny dla Australii. I albo się to polubi, albo się tego nie lubi. Bardzo jest to personalne, ale wiele ludzi, który przyjeżdża, ma wielkie tęsknoty do Europy. Ja znałam takich wielu. Nie mogli się tutaj przyzwyczaić. Ja chodziłam w klubie, spotkałam taką Włoszkę, ona wyszła za mąż za Włocha, który się tutaj w Australii urodził. Ona przyjechała z Włoch i 15 lat była i nie mogła zaakceptować Australii i ciągle chciała wracać z powrotem do swoich Włoch. Wróciła, posiedziała tam pół roku, z powrotem wróciła do Australii i tak w kółko, w tą i z powrotem. Tak samo spotkałam Irlandkę, która miała to samo. 3 razy wracała do Irlandii i 3 razy z powrotem wracała do Australii. Emigracja jest bardzo ciężka. Może poprawimy sobie styl życia, na pewno następne pokolenie tych wszystkich uczuć, które nami szarpią, nie będzie miało, ale my te uczucia mamy. Po 28 latach moje tęsknoty, które są, ale one już są bardzo słabe i trwają bardzo krótko. To tylko jak czasami film oglądam, czy zdjęcie widzę, to mam taką igiełkę tęsknoty, ale to szybko przechodzi. Jak tylko sobie przypomnę szarą pogodę europejską, to mi to przechodzi. I następną rzecz, którą bardzo charakterystyczna jest dla Australii, ludzie mi się wydali ogromnie brzydcy, jak tutaj przyjechałam. Mówię, Boże, jedyni jacy oni są brzydcy. A teraz odwrotnie, jak pojechałam do Europy, to mi się ludzie w Europie nie wydali ładni.
Jest inna uroda Australijczyków. Może dlatego, że oni żyją tutaj głównie na zewnątrz, nie w domach i właściwie przez cały rok jest słońce. Rosną na dużych ludzi. Mężczyźni są bardzo wysocy i duzi. Tak samo i kobiety. Te młode dziewczyny są bardzo wysokie i jak byliśmy, ostatni raz byliśmy jakieś chyba 7 czy 6 miesięcy temu w Europie. W zeszłym roku byliśmy, tak. W czerwcu chyba to rok już będzie. To Europejczycy mi się wydali tak maleńcy, bardzo drobni. Australijczycy są duzi. Drażniło mnie na początku, że chodzą czasami tacy obdarci w jakichś tam takich byle jakich gaciach, podkoszulkach. Wyglądają bardzo nieciekawie, ale jak tylko się człowiek na takiego kogoś spojrzy, to jest promienisty uśmiech, oni są tak przemili i czasami ten widok jest bardzo zawodniczy, bo jak się do niego człowiek odezwie, to jak niebo by się otworzyło. Przeszkadzało mi ogromnie ilość suchych drzew, ponieważ naturalnie w australijskich lasach drzewa wysychają, ponieważ się palą często te lasy i stoją takie kikuty suchych drzew i mi to bardzo przeszkadzało. Zabrało mi też długi czas, żeby się do tego przyzwyczaić. Przeszkadzało mi brak naszych jezior, takich jak Mazury, chociaż potem odkryłam, że i takie miejsca tutaj są, a poza tym plaża zastąpiła i zaspokoiła wszelkiego rodzaju inne tęsknoty. Ogólnie nie ma tutaj wiele wad dla mnie. Przyzwyczajenie, mówię, swoje zrobiło, lata swoje zrobiły i nie ma wiele rzeczy, których ja nie lubię tutaj. Właściwie to chyba bardzo ciężko mi znaleźć coś, co mi się nie podoba. Mówię, nie ma żebraków na ulicach. Nie ma dużej różnicy tutaj pomiędzy biednym i bogatym. Ta różnica jest bardzo niewielka i to też jest przyjemne. Jak byliśmy teraz w Europie, tyle ludzi na ulicach spało. To był bardzo przykry widok i bardzo smutny widok. My tego tutaj nie widzimy. Odległości przeszkadzają, tak. Czasami nawet do dnia dzisiejszego, ponieważ ja nie bardzo lubię jeździć, chociaż mam takich członków w rodzinie, którzy uwielbiają jeździć i im te odległości nie przeszkadzają. Mi przeszkadzają. Gdziekolwiek się chce pojechać, trzeba wszędzie jechać samochodem. Na zakupy samochodem, bardzo często do szkoły samochodem, do lekarza samochodem. Nie ma tak jak w Europie, że się wyjdzie z budynku i się idzie piechotą, no chyba że ktoś mieszka w samym centrum miasta czy w dzielnicy, gdzie Jest wszystko blisko, ale głównie trzeba wszędzie jechać samochodem, ponieważ, tak jak powiedziałam wcześniej, Perth jest bardzo rozległe i na przykład główne szpitale, jest ich chyba dwa albo dwa są takie najbardziej główne, bardzo specjalistyczne, najlepiej wyposażone. To czasami trzeba 60 kilometrów jechać do takiego szpitala. Właściwie gdziekolwiek jedziemy, czy chcemy iść, to jedziemy samochodem. Nie widziałam, żeby ktoś piechotą chodził na zakupy. Nie ma takich przypadków, także mi to przeszkadza. Ja tego nie lubię i tęskno mi do tego, że można było wyjść z domu i pójść piechotą do sklepu. My mamy tutaj taki lokalny sklep. Ja od czasu do czasu chodzę sobie piechotą do tego sklepu, ale jestem jedna jedyna, chociaż moją sąsiadką teraz jest młoda dziewczyna z Japonii, Japonka, i ona też chodzi piechotą do sklepu, także czasami się spotykamy. Ludzie w ogóle mało chodzą. Telewizja często podaje codziennie jakieś napady, jakieś straszą ludzi bardzo i ludzie się boją. I ja mam niedaleko swojego domu jezioro, wokół którego często chodzę na spacer i zwykle chodzę sama. Moja sąsiadka kiedyś przyszła do mnie, sąsiadka jest z Kolumbii, i się zapytała, czy może ze mną chodzić. I ja się zgodziłam, chodziła ze mną, ale ona tylko i wyłącznie idzie, kiedy ja idę. Jak ma iść sama, to boi się. Ludzie się boją dzieci wypuszczać na ulicę, ponieważ ciągle straszą pedofilami i ludziom się wydaje, że za każdym drzewem ktoś stoi i na nich czyha. Ja jakoś się nie spotkałam, dzieci wychowałam, chodziliśmy. Dzieci nie chodzą również piechotą do szkoły. Bardzo mały procent, ogromnie mały procent dzieci chodzi piechotą. Większość jedzie samochodem i rodzice pod szkołę przyjeżdżają samochodem, żeby te dzieci odebrać ze szkoły. To też jest trochę uciążliwe, bo zwykle ciężko jest znaleźć miejsce do parkowania, bo wszyscy o jednej godzinie zjeżdżają. Dobra rzecz jest w Australii, że szkoła ma jeden czas, także jest łatwo zorganizować. Wszystkie szkoły tak samo mniej więcej się zaczynają między 8:30 a za 15 dziewiątą i kończą się około 10 po trzeciej, 15 po trzeciej, 20 po trzeciej. Jest codziennie taki sam czas i codziennie i wszystkie szkoły taki sam czas mają. To tak sobie tutaj napisałam parę rzeczy, o których miałam, ale chyba już wszystko powiedziałam. Czasami brak jest konkurencji i takiego, jak to się mówiło w Polsce, pościgu szczurów. Oni są tak spokojni, im tak wszystko jedno jest.
Nie ma takiej konkurencji. Wszystko jest tak, każdy jest obojętny. Jak idzie, tak idzie. Jak będzie, każdy w zasadzie ma te podstawy swojego życia, więc nie ma jakiejś zazdrości, nie ma zawiści. I ten spokój, taki ogromny, cichy, flegmatyczny spokój czasami drażni. I czasami człowiek by chciał trochę energii i trochę życia. Oczywiście są miejsca, gdzie młodzi ludzie mają swoje kluby nocne i tam życia jest pełno i są i bójki, i dyskoteki, i imprezy. Tak jak wszędzie, tak jak w każdym mieście i w każdym społeczeństwie. Ale ja w tym udziału w tej chwili nie biorę i dla mnie życie jest ogromnie spokojne. Pytałam się kilku osób ze swojej rodziny, czego nie lubią w Australii i nikt nie potrafił znaleźć niczego takiego konkretnego, żeby powiedzieć, no, że ludzie nie wyglądają tak elegancko jak w Europie. Tak jak powiedziałam, po pewnym czasie się do tego przyzwyczajamy i przestaje nam to przeszkadzać, bo to wcale nie znaczy, że ci ludzie są źli. Oni są tak grzeczni i tak uprzejmi i tak mili, że jak zaczyna się z nimi rozmawiać, to człowiek zmienia zupełnie zdanie. Nie ma też takiej gradacji, że ktoś jest lepszy, czy ktoś jest gorszy, że to jest mój dyrektor. Dyrektor będzie rozmawiał z każdym. Do naszego szefa rządu też po imieniu mówią. Nasza premier ma na imię Julia i do niej się mówi Julia. Nie mówi się pani premier, tylko mówi się po imieniu Julia. Także taka jest Australia. Bardzo mi przykro, że nie mogę wiele rzeczy znaleźć, których nie lubię. Uwielbiam przyrodę europejską, bardzo uwielbiam Europę. I tak czasami myślę, gdybym miała na przykład wygrała 10 milionów dolarów, czy bym wróciła do Europy. I nie jestem taka pewna. Może bym chciała mieć, jakbym była bardzo bogata, jeden dom w Europie, gdzieś nad jeziorami, w lesie i może bym na 2 miesiące latem chętnie przyjechała, ale na stałe się przenieść chyba już bym się nie przeniosła. Chociaż tak jak powiedziałam, uwielbiam Polskę i kocham, ale nie tęsknię ani za jesienią, ani za wiosną i w zasadzie nie tęsknię za zimą. Od 28 lat nie widziałam śniegu i nie tęsknię za tym śniegiem. Chyba ja lubię ciepło, chociaż upały dokuczają. Są takie dni, że dokuczają, ale ich jest tylko kilka i można je przeżyć, a większość roku jest piękna pogoda. Dziękuję serdecznie. Tyle, co mi przyszło na myśl, to powiedziałam. Proszę pytać się, proszę bardzo o komentarze. Zapraszam do prenumeraty mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Ja jestem Hania i do usłyszenia.